Free Polska, czyli wyłączny przedstawiciel marki Gree w Polsce, skupia się nie tylko i wyłącznie na szkoleniu autoryzowanych instalatorów, natomiast chcemy odgrywać również rolę podczas takich jak to wydarzenie, czyli Kliwent Event na Akademii Górniczo-Hutniczej, gdzie chcemy przyszłym pracownikom branży HVAC w Polsce pokazać, na czym skupić swoją uwagę, jak w ten rynek łatwiej wejść. Pokazujemy im też praktyczne podejście podczas warsztatów, a dzisiaj podczas części seminaryjnej mówimy o właściwym doborze pompy ciepła.
Podczas wydarzenia organizowanego przez Koło Naukowe Kliwent mieliśmy okazję wygłosić prelekcję dotyczącą kluczowej roli doboru pompy ciepła. Postaraliśmy się tutaj przedstawić studentom, jak to w rzeczywistości wygląda, jak pompy ciepła dobierać i dlaczego jest to bardzo istotne.
Podczas szkolenia dzisiaj opowiadałem o budowie klimatyzacji, o budowie poszczególnych podzespołów klimatyzacji, o regulacji tej klimatyzacji, o systemach GMV.
My jesteśmy właśnie po szkoleniu z Gree, w którym mogliśmy się dowiedzieć o technicznej części urządzeń klimatyzacyjnych wentylacyjnych. Mogliśmy zobaczyć klimatyzator od środka, zarówno sprężarkę, jak i inne jej elementy. Szkolenie było bardzo ciekawe. Mogliśmy dowiedzieć się wielu praktycznych rzeczy, których na uczelni ciężko się dowiedzieć na wykładach czy też ćwiczeniach.